Jak wiadomo, świat jest dziwny, a atomy krążą w środowisku. Kwarki i elektrony. Kwarki z kości Dobiesława Kurozwęckiego, zmarłego w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym siódmym roku, mogą teraz znajdować się w potylicy przedstawiciela korony Najjaśniejszej Pospolitej. Atom żelaza ze śledziony Jana z Melsztyna, zmarłego w tysiąc trzysta osiemdziesiątym lub w tysiąc trzysta osiemdziesiątym pierwszym roku, może teraz biegać w którymś z mięśni piłkarzy Wisły Sandomierz. A zjadł on dzisiaj na obiad atom selenu S E w filecie ryby importowanej z Wietnamu. Ten konkretny atom selenu przez jakiś czas mógł wszakże być noszony w nabłonku jelita cienkiego cesarza Song Taizu z dynastii Song w dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Przez to krążenie materii i związanej z nią ściśle energii wierzę w reinkarnację w tym dziwnym świecie, taką reinkarnację złożoną.
Oh God, life is strange.